Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku, a dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym wybierzemy się na wycieczkę do Pepco, a przy okazji pokażę Wam kilka fajnych rzeczy, które kupiłam już na wiosnę, na Wielkanoc, także zapraszam Was do oglądania.
Jak już zapewne zauważyliście, ja do Pepco nie chodzę jakoś tak bardzo często, ale faktycznie jeżeli zmienia się ten asortyment na zimowy, na jesienny, na wiosenny, letni, no to gdzieś tam te cztery pięć razy w roku w Pepco jestem, nagrywam dla Was film, kupuję kilka rzeczy, które mi najbardziej przypadają do gustu. Przyznam się, że ostatnio to Pepco, do którego chodzę, czyli Pepco, w którym znajduję najwięcej jakichś takich kurzołapek, ma raczej takie rzeczy powtarzające się, a często na stronach internetowych, w gazetkach Pepco widzę fantastyczne rzeczy, których nie mogę dostać stacjonarnie, więc też rozważam już, słuchajcie, robienie zakupów przez internet, bo jak wiecie, mam nadzieję, że wiecie, a jak nie, to się właśnie dowiadujecie, że już można rzeczy z Pepco też zamawiać po prostu przez internet online. Także uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo zawsze mi tego brakowało, bo gdzieś, jeżeli są jakieś fajne ubrania, to już są wybrakowane rozmiarówki, jeżeli są jakieś fajne rzeczy, o których czy mówimy my na YouTubie, czy mówimy na Instagramie, czy w ogóle o tym przekazujemy sobie te informacje między sobą, no to tych produktów bardzo szybko ubywa, no i często nie możemy już się na nic um, załapać.
Także moi drodzy, ja, jak widzieliście, jest przekrój przez wszystko, są przeróżne mm, świece o przeróżnych zapachach. Ja sama kupiłam sobie jedną o takim mocno cukierkowym, słodkim zapachu, ale z tych wszystkich, które wąchałam, ten mi jakoś tak najbardziej przypadł do gustu. Kupiłam kilka rzeczy do sprzątania, kupiłam już y, trzy rzeczy takie wielkanocne, bo ja też już, wiecie, no jednak co roku coś kupujemy. No i też nie ma sensu robić z tego mieszkania takiej graciarni, więc ja nie szaleję, tylko gdzieś tam stopniowo takie no, drobiazgi sobie kupuję, żeby też tego mieszkania, tak jak mówię, nie zagracić. No i co? No i też jak widzieliście, są piękne poszewki, zarówno na poduszki, są piękne obrusiki, e, są już też takie dywaniki w kolorach właśnie takich wiosennych, koce. E, ubrań jakoś tak dużo nie było takich, wiecie, na których warto by było zwrócić uwagę. Produktów wielkanocnych jest sporo, są przeróżne figurki, są przeróżne doniczki. W ogóle bardzo modne stały się, słuchajcie, no w ogóle są bardzo modne, ale też pepco stały się mm, chociażby takie świece e, z twarzą, tak, czyli odlane z, od, z odlaną twarzą, czy w ogóle po prostu sztuczne kwiatki w takich donicach z głową jak gdyby. Także no, tych, tych rzeczy możemy dostać naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo pojemników. Oczywiście Pepco dostosowuje kolorystykę do sezonu, czyli tak jak teraz dostajemy zielone, różowe, błękitne, tak gdzieś na jesieni czerwone, ciemnozielone, e, czyli teraz bardziej pastelowe, później tak przechodzą te kolory na takie bardziej ciemniejsze, no ale mówię, wszystko Pepco dostosowuje, są też oczywiście już łopatki z elementami wielkanocnymi, no, do ciasta, wiecie, do gotowania, czy foremki, no, no dużo, dużo przeróżnych rzeczy. Myślę, że można ostro poszaleć i wydać sporo pieniążków. No ale ja właśnie już pokażę Wam to, co ja zakupiłam sobie w Pepco. I zacznę już od tego, o czym Wam wspomniałam. Słuchajcie, no to jest świeca. Ja ją kupiłam właśnie z tej serii Aromatherapy Home, to jest Premium Edition. Był ich cała sterta, bo tam mieliście i złote, i różowe, i zielone, i czerwone, i, i takie malinowe, i w ogóle. Ta świeca kosztuje, słuchajcie, dwadzieścia złotych i jest to świeca trzyknotowa, w ogóle bardzo ciężka, pachnie przecudownie, pachnie tak mocno słodko. One w ogóle wyglądają przeelegancko. Zastanawiam się, wiecie, niestety z tymi świecami mm, często jest tak, że one pięknie pachną w opakowaniu, a na zewnątrz nie pachną w ogóle. Niestety taka, e, tak to w dzisiejszych czasach już z tymi świecami jest. Kolejna rzecz z takich ym, rzeczy do domu, to może pokażę Wam, zanim przejdę do takich rzeczy typowo wielkanocnych, pokażę Wam rzeczy, które kupiłam sobie do sprzątania. E, I akurat jeżeli chodzi o sprzątanie, to mam dwie rzeczy, słuchajcie. Kupiłam za sześć złotych cztery ściereczki takie ala z mikrofibry.
E, znaczy, no, zasadniczo to jest informacja, że to są ścierki z mikrofibry, rozmiar trzydzieści na trzydzieści, doskonale usuwają brud bez użycia środków chemicznych, wystarczy sama woda. I mamy, słuchajcie, zestaw takich czterech ściereczek i tak, jedna jest do szkła, druga jest uniwersalna, e, jest do, mm, do łazienki, do, w sensie, wiecie, do wanny, prysznica, umywalek, no i ta ostatnia żółta jest do wycierania kurzu z mebli. Dobrze Wam mówię? Czy to jest do kurzu z mebli? Do mebli, do użycia na sucho, przeznaczona do polerowania i wycierania kurzu z mebli, półek, lamp i innych twardych powierzchni. Ta kuchnia, łazienka, czyli ta, um, ta łazienkowa, ta, ta czarna, jest, słuchajcie, do wszystkich twardych powierzchni, idealna do czyszczenia zlewozmywaka, kafli ceramicznych, porcelany, armatur i wanny. Uniwersalna, tą stroną muszę iść. Uniwersalna, czyli do wszystkich twardych powierzchni, do użycia na sucho i na mokro oraz do szkła, nie pozostawia smug i nie rysuje powierzchni. Także tak, moi drodzy, się prezentują za sześć złotych, po złoty pięćdziesiąt ściereczki, więc myślę, że, że całkiem spoko. Kupiłam sobie też, słuchajcie, zestaw takich um, pięćdziesięciu sztuk ściereczek. Nie wiem, co to jest za materiał, takich bardziej materiałowych właśnie, które ładnie wchłoną wodę, yy, nabłyszczają i w ogóle one kosztowały siedem złotych, czyli czternaście groszy za sztukę. One były w różnych kolorach, ja wziąłam sobie taką zieloną w kwiatuszki. Tak wyglądają, takie wiecie, że urywacie sobie fragment, to jest taka bardziej materiałowa i na przykład jak wam się coś wyleje, czy chcecie sobie coś przetrzeć, yy, nie wiem, blat, czy chociażby mm, płytę, czy indukcyjną, czy no coś takiego, tak, czyli gdzieś po prostu coś przetrzeć, co jest wchłanialne mocno i chłonne, może tak powinno powiedzieć. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest dwadzieścia pięć na czterdzieści centymetrów, także widzicie, całkiem spora, mm, spora paka. Z takich rzeczy domowych kupiłam sobie też zestaw takich trzech miseczek plastikowych, taki kwiecisty, kwiecisty wzór, nie jestem pewna, mam nadzieję, że wy to zobaczycie, na pewno lampę widzicie. No i to są po prostu, słuchajcie, trzy miseczki plastikowe za trzy złote, czyli jedna sztuka to złotówkę. Można je myć w zmywarce, więc y, też fajnie, bo niestety bardzo dużo rzeczy jest teraz niezmywalnych w zmywarce. No i musimy myć ręcznie, niestety większość takich kubków, które ja posiadam, ma jakąś taką farbę, y, czy pozłacaną, czy jakiś rysunek na opakowaniu, znaczy na opakowaniu, na, y, na kubku, co powoduje, że niestety nie można ty- tego kubka myć w zmywarce, no, tylko trzeba myć je ręcznie. I powiem Wam tak, i z takich rzeczy to już by było tyle. Mam jeszcze kilka rzeczy wielkanocnych oraz coś, co oczywiście, słuchajcie, mam, jakby to powiedzieć, no i, i w brakach, co jest oczywiście żartem i podejrzewam, że jak mój mąż to zobaczy, to mnie przegoni.
Nie mogłam, słuchajcie, po prostu się oprzeć. Przecudowny kubeczek. E, on kosztował chyba dwadzieścia złotych? piętnaście. Przecudowny, słuchajcie, kubeczek z... Ma pojemności pół litra, ale nie wiem, z czego on jest zrobiony. To jest tak ceramiczny, ceramiczny. Ym, bardzo fajny i on ma, słuchajcie, takie kropeczki. Mam nadzieję, że wy jesteście w stanie to zobaczyć. On jest w środku taki gładki z tymi kropkami i ma taki piękny wzór. Widać, że to jest malowane, że to jest ceramika taka malowana, bo są krzywe te paski, ale tu wam się lampa niestety odbija, ale ma takie właśnie kropeczki. Mi się kojarzy, słuchajcie, z tymi paznokciami, które robiłam chyba w zeszłym roku na Wielkanoc, właśnie takie też nakrap-, nakrapiane. No przepiękny jest. Był jeszcze w wersji różowej, ale ten błękitny mi się bardzo podobał, e, dlatego sobie go zakupiłam, tak jak mówię, pół litra. Ja staram się te kubki, jak mam jakieś wielkanocne, to zostawić na ten okres wielkanocny, letnie, a te, tych letnich też mam sporo, więc zostawiam sobie na lato. Zimowe, no których mam chyba najwięcej, takich świąteczno-zimowych, bożonarodzeniowo-zimowych, e, też od, mam ich naprawdę najwięcej i odkładam też je już na inną półkę i wyciągam je po prostu w okresie listopadowym i dopiero wtedy z nich korzystam. E, też już powinnam zrobić przepierzenie w tych kubkach, bo mam ich po prostu za dużo. E, I jeżeli chodzi o takie ozdoby świąteczne do domu, no to po pierwsze kupiłam sobie, słuchajcie, moi drodzy, za pięć złotych dwanaście takich jajeczek, też właśnie takich, jak widzicie, we wzorze nakrapianym. Na dole macie trawkę taką, takie, taką jakby sianko, takie jakby sianko. No i też są dodane dwa piórka, jajka są w biało-szarym e, odcieniu, takim trochę betonowym. Bardzo mi się podobały, to jest oczywiście styropian, żeby nie było. E, I tak, kupiłam sobie za piętnaście złotych, też możecie dostać w dwóch kolorach, bo jest srebrny i złoty. E, taka miska, jakby, jakby skorupka od jajka, słuchajcie, e, z taką farbą przecieraną, pozłacaną i ona kosztowała piętnaście złotych. Jest to bardzo leciutkie, pod spodem macie nawet napis Pepco. W środku też jest srebrne. No to, to jest taki trochę zmatowiony złoto i ja planuję sobie to postawić gdzieś i właśnie tutaj wsypać te jajeczka. Bardzo mi się spodobało, słuchajcie, bardzo mi się spodobało, dlatego po to sięgnęłam. No i ostatnia rzecz, którą kupiłam również w klimacie już takim wielkanocnym, to za dwanaście złotych jest to taki królik ze złotym jajkiem i ten królik ze złotym jajkiem był również w wersji ze srebrnym jajkiem, także ma też pozłacane, jak widzicie, uszy. Nie ma narysowanego pyszczka, ale ma taki koszyczek i właśnie trzyma to jajeczko, ma kuperek, o widzicie, ma ogonek. Bardzo fajna taka, mm, taka kurzołapka, ale bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że takich y, ozdób wielkanocnych mam bardzo mało, dlatego Chętnie sobie po nie, po nie sięgnę, po prostu chętnie je zakupię. I tak, słuchajcie, wyglądają moje zakupy w Pepco. No, porównując do ilości asortymentu, porównując do tego, co nam Pepco oferuje, no to są to dość skromne zakupy, ale, ale i tak wydałam <laughs> siedemdziesiąt złotych, więc wcale tak źle nie jest. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że może też zachęcę Was do tego, żeby się wybrać do Pepco i coś sobie wybrać do domu na wiosnę, na Wielkanoc. Mamy jeszcze trochę czasu, więc myślę, że każdy coś tam jeszcze dla siebie znajdzie. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku.